Kardynał Marian Jaworski, przyjaciel papieża Jana Pawła II, a przez 17 lat metropolita lwowski, uhonorowany Orderem Orła Białego. Najstarsze i najwyższe odznaczenie Rzeczypospolitej wręczył emerytowanemu duchownemu prezydent Andrzej Duda w uznaniu znamienitych zasług dla odbudowy życia religijnego na Kresach Wschodnich, pogłębiania dialogu ekumenicznego oraz za osiągnięcia naukowe w dziedzinie filozofii i teologii.
Kardynał Jaworski urodził się we Lwowie, ale w roku 1945 jako kleryk musiał opuścić rodzinne miasto. Wrócił tam dopiero po niemal 50 latach, gdy w roku 1991 Ojciec Święty Jan Paweł II mianował go metropolitą lwowskim. Wykonał ogromną pracę na rzecz odbudowy struktur Kościoła katolickiego na Ukrainie. A jego zasługi dla polsko-ukraińskiego dialogu docenili dwaj kolejni prezydenci Ukrainy, przyznając mu order Jarosława Mądrego. W 2007 roku prezydent Lech Kaczyński odznaczył go Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Teraz prezydent Andrzej Duda uhonorował kardynała Orderem Orła Białego.
Doceniając nieocenione zasługi, jakie eminencja położył właśnie w dziele budowania tego pojednania, ale przede wszystkim w dziele odbudowy duchowej Polaków, zgnębionych Polaków po latach komunistycznego zniewolenia. Tam właśnie na ziemiach dzisiejszej Ukrainy, a dawniej ziemiach Rzeczypospolitej, a więc na ich ziemi ojczystej. Eminencja przez te wszystkie lata swojej wielkiej służby położył swoją życzliwością, swoją skromnością, ale także i swoją niebywałą wiedzą.
Gdy kardynał Jaworski zaczynał swoją duszpasterską misję na Ukrainie, było tam zaledwie kilka rzymskokatolickich parafii i kilkunastu księży. Po 17 latach pracy księży było już 490, a liczba parafii wzrosła do 290. Do tego 122 domy zakonne i 7 seminariów duchownych.
To odznaczenie przyjmuję jako wyraz uznania dla Kościoła, któremu służyłem, mając świadomość, że Kościół, pełniąc swoją misję, służy narodowi. Człowiek bowiem, jak pouczał raz święty Jan Paweł II, jest drogą Kościoła.
Kardynał Jaworski był przyjacielem świętego Jana Pawła II. Obaj mieszkali najpierw przy ulicy Kanonicznej, a potem przy Franciszkańskiej w Krakowie. Wspólnie wyjeżdżali na narty i wycieczki rowerowe. Współpracowali w konferencji Episkopatu Polski. Już jako biskup Marian Jaworski dwukrotnie przyjmował papieża w 1991 roku w Lubaczowie podczas jego czwartej podróży apostolskiej do Polski i w 2001 we Lwowie podczas jego historycznej pielgrzymki na Ukrainę. Był z ukochanym przez Polaków Ojcem Świętym do końca, udzielając mu ostatniego namaszczenia.
Pożegnał go symbolicznie, nie tylko od ludzi wierzących, ale także od Polski. Za co jestem ogromnie wdzięczny i za co myślę, że jest wdzięczny eminencji cały nasz naród.
Kardynał Jaworski przez lata był też związany z Podkarpaciem. Jako wikariusz pracował w parafii świętego Andrzeja Boboli w Baszni Dolnej, a w maju 1984 roku został administratorem apostolskim polskiej części archidiecezji lwowskiej z siedzibą w Lubaczowie.